I witam was po krótkiej przerwie. Znowu jesteśmy w tym samym poziomie, w tym samym miejscu. I tak, jak już wcześniej mówiłem, są dwie drogi do wyboru. Jedna prowadzi w dół, druga w górę, bo jak żeby inaczej. No i my pójdziemy do góry, bo tak nam kazała strzałka. I widzicie, jesteśmy w świątyni kamieni i ognia. No dobra, nie będę was okłamywał, to nie jest świątynia kamieni i ognia. Tak, twórcy nas oszukali. Chociaż nie powiedziałbym, że to takie wielkie oszustwo. Ja bym to nazwał bardziej, że ktoś po prostu kiedyś zbudował tak jakby wejście do tej świątyni, żeby ludzie nie mogli... Żeby złe siły w świecie Raymana, których oczywiście jest pełno, to był sarkazm, nie mogły dostać się do masek Polokusa. Pierwsza maska, wiadomo, była strzeżona, druga też będzie strzeżona i każda kolejna też będzie strzeżona, jak wiadomo, bo przecież wszystkie będą w świątyniach i tym podobne. No to wynika z tego, że tutaj musiałaby być świątynia, a tu ząg. To nie jest świątynia. Jak byłem młodszy, to muszę wam się przyznać, że nie szedłem w to miejsce, bo po prostu płynąłem z lawą w dół, bo jest strzałka do góry. Pewnie tam nic nie będzie. Dobra. No to ja idę w dół. Kończyłem poziom. Ale gdzie jest reszta lumków? A, nie znajdę ich, po co mi one. No i cóż, no i okazało się jakiś czas później, że no, u góry też coś było. I to była tak jakby oszukana część tej świątyni. Jak już mówiłem, takie jakby zabezpieczenie przed złem, żeby nie dostało w swoje szpony, macki czy cokolwiek by to zło miało maski Polokusa kolejnej, bo same maski, jak już Lee, czy Tensieny, czy Polokus wspomniał, są same w sobie bardzo potężnymi artefaktami. W tym miejscu poruszajcie się szybko, bo ten jęzor ognia naprawdę chce się z wami spotkać. A co ja przed chwilą robiłem? Ano to są tu małe pająki, które są bardzo upierdliwe, ale na szczęście są na jedno uderzenie z jakiejkolwiek siły. Po prostu wystarczy mnie raz strzelić, a one się rozpadają.
To nie jest jeszcze ten frustrujący moment, o którym wam mówiłem, ale zbliżamy się do niego wielkimi krokami. I to będzie jeden z frustrujących momentów w tym poziomie. Tak, i tutaj ten ciekawy motyw już zapewne od jakiegoś czasu zauważyliście, że strzelam stalagmity. Chyba tak się to nazywa. W te skały zwisające z góry, o tak się precyzyjniej wyrażę, i one wpadają do lawy. I cała zabawa z nimi polega na tym, że one po pewnym czasie się topią w tej lawie, więc musimy w odpowiednim momencie je zrzucić, by potem na nie wskoczyć i nie zostać poparzonym, wepchniętym do lawy przez tamte ognie. Kolejna klatka, jak widzicie, jest tu sporo klatek, bo aż 8. I są trzy drogi do wyboru. W jednej był pająk, w drugiej była klatka i złota pięść, a w ostatnich drzwiach są czerwone lumki tylko, gdybyście byli uszkodzeni po walce z tym pająkiem. I zgadnijcie, kogo spotykamy. Nasz przyjaciel Muszlak. I właśnie zaczął się frustrujący moment, którego najchętniej bym nie komentował, ale skomentuję i powiem wam, gdzie tu jest największy problem. Zacznijmy od tego, że tutaj działa skok, o którym przed chwilą zapomniałem. Wystarczy wcisnąć przycisk odpowiadający za skok, w moim przypadku A, i mamy w tym momencie możliwość skoku. Spacja oczywiście znów przyspieszenie. Ten zawijas, na który właśnie wjeżdżamy, nie używajcie tu przyspieszenia, bo to się źle skończy. Krótkie skoki, wiadomo. Największy problem w tym, że ta rakieta biegająca ma taką właściwość, że lubi bardzo przeciążać się do przodu i spada wybuchając. Także, tak jak już mówiłem, złotą rękawicę na pewno stracimy, bo za chwilę znowu będzie mój błąd. I ostatnia z rękawic pójdzie się bujać. Co jeszcze do tego momentu mogę powiedzieć? No, główny problem z nim jest na samym końcu, ponieważ musimy przeskoczyć nad lawą. I jest tylko jeden, dosłownie jest jeden moment, w którym musimy nacisnąć, tak, oczywiście Spieszyłem się, a gdzie się człowiek spieszyć, tam się szatan cieszy i tym podobne. Ale wracając, jest tylko na sam koniec, tylko jeden moment, w którym musimy skoczyć, aby bezpiecznie wylądować po drugiej stronie. Może już za tym razem, albo za następnym mi się uda, nie wiem, chyba jeszcze, to chyba będzie ostatnie podejście, chociaż nie jestem pewien. Tak, cały czas nagrywam komentarz po nagraniu filmu, bo tak mi wygodniej. Tak, tym razem się udało. Właśnie, żeby tutaj przeskoczyć, jest tylko jeden moment, aby skoczyć muszlakiem. I zgadnijcie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy u góry przed tym wyjściem. Jak pierwszy raz to zobaczyłem, to po prostu krew mnie zalała, bo taki szmat drogi dla kilku lumków. No dobra, chcę przejść grę w 101%, więc trzeba zbierać wszystko, co popadnie. Wszystkie miejsca zwiedzić w grze, wszystko odblokować. Także to jest taka... Gra robi się pracą, ale to jest przyjemna praca. Boże, przyrównałem grę do pracy, starzeję się. To jest naprawdę złe. Rada dla was, jeżeli gra zaczyna być pracą, to przestańcie w nią grać, bo w tym momencie granie traci sens, bo granie jest przyjemnością. I krótkie cięcie, z tego co pamiętam. Tak, i witam ponownie. Nie wiem, czy to wrzucę jako kolejną część, czy scalę to w jeden filmik z tym poprzednim, ponieważ ten fragment jest dość krótki. I nie wiem, czy wrzucać ten fragment poziomu w trzech częściach, czy go wrzucać w dwóch częściach. Ale raczej będę go wrzucał w dwóch częściach. I tak mi się wydaje, że to będzie najbardziej rozsądna rzecz. Jest po drugiej, jest już prawie trzecia dochodzi, także możecie sobie zdać sprawę, jak ja już tu długo siedzę i nagrywam ten komentarz. Jestem jeszcze bardziej zmęczony i moim zdaniem to, co już słuchałem, ten komentarz jest naprawdę denny, ale od czasu do czasu denny komentarz też musi być. No bo jakby się obyła cała seria bez dennego komentarza.
A ja nie lubię nagrywać, jeżeli nagrywam jeden poziom, to nie lubię nagrywać komentarza 35 razy. Pomimo że zdarza mi się, że ten komentarz usunę. I tak, jak widzicie, ten potworek z jaskini złych snów dostał się tutaj. Jak zobaczycie, dlaczego tu jest, to naprawdę zastanowicie się, po co go tu wstawiono. Ogólnie, żeby z nim walczyć, trzeba się odwracać tyłem, żeby nie patrzeć na niego i wtedy on wyjdzie, żeby nas zaatakować. I zdarza się takie coś właśnie jak teraz, że po prostu się zawiesi i gra twierdzi, że cały czas na niego patrzymy, trzeba wtedy zmienić pozycję, w inne miejsce się przenieść. Plus, z tego co pamiętam, on nie może wchodzić w smugi światła, ale już go pokonaliśmy, także po sprawie. Tutaj nic nie ma. Możecie sobie pochodzić po bokach, jak będziecie sami grać. Ja wam mówię, że tu nic nie ma. Jeżeli chcecie się popatrzeć na tekstury tak przyciemnione, że po prostu są one czarne, no to zapraszam was do pochodzenia po tym pomieszczeniu i nic tu więcej nie ma naprawdę. I cóż, i ten moment, już wyjaśniam wam, po co jest takie dziwne przejście w tym momencie gry. Tamta droga, którą widać i się ucina nagle w tle, w Rayman Revolution widać jej kontynuację i nie jest zawalona i można by było powiedzieć, że to miejsce się zawala. I cóż, to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia.